No, na Kaszubach zawsze pieczono chleb żytni z żyta. Dlatego, że właśnie na Kaszubach są słabo urodzajne gleby. A teraz pokażę Wam, jak upiec ten chleb, taki chlebek. I zaczynamy od rozmnożenia zakwasu. Już jak pokazałem wcześniej, już ciasto, ciasto z, poprze-, z poprzedniego pieczenia. I teraz dolewamy mleka, troszkę mąki i mieszamy. I ten rozmnożony zakwas tak zostawiamy na, na dwadzieścia, na, na dwanaście godzin, żeby nam te bakterie się rozmnożyły wszystkie. I później dodajemy do ciasta. Tak oto właśnie po dwunastu godzinach mniej więcej wygląda ten nasz zakwas. No i tak na te dwadzieścia bochenków półtora kilogramowych potrzebujemy około piętnaście kilogramów mąki żytniej. I tu mamy już przygotowane sobie mleka, powiedzmy sobie siedem litrów i też będzie jeszcze wody, mniej więcej tyle samo. I tu drożdże i najważniejszy składnik zakwas, który jest z poprzedniego pieczenia. Mąkę i cukier do rozmnożenia drożdży. Na kostkę drożdży trzy łyżki mąki, czyli dwanaście łyżek, cztery, pięć, sześć, siedem, dziesięć, jedenaście i dwanaście łyżek mąki i dziesięć łyżek cukru, czyli na kostkę dwie łyżki. osiem, przepraszam. Tak, tak na oko, aby nam się rozmieszało. Drożdże są już gotowe, mam tu wymieszane. Teraz odłożymy sobie na bok, najlepiej do jakiegoś ciepłego miejsca, żeby nam szybko urosły. Tą mąkę trochę spulchnić, napowietrzyć. Można w ten sposób, można ją przesiać, ale... No i w pierwszej kolejności dodaję mleka. Mleko oczywiście pochodzi od naszych krów, z naszego gospodarstwa. Szczęśliwych krów. I oczywiście trochę wody musi być, żeby ten chleb później był, nie był taki suchy. No i wlewamy wodę. I teraz mieszamy do jednakowej konsystencji. Jeszcze może się tak zdarzyć, że to ciasto jeszcze nam nie będzie takiej konsystencji jak powinno. To jeszcze dolewamy wody.
Ciasto już nam fajnie się wymieszało z naszym mlekiem i wodą. I teraz dajemy naszego zakwasu. Wszystko ładnie wlewamy i dodajemy nasz drożdże. Już ładnie wyrosły. I mieszamy, aż się wszystko połączy. Mieszać, mieszać, mieszać. Tam się okaże, że ciasto jest trochę za rzadkie, to można jeszcze dodać mąki żytniej.
Do podkładu.
Lub odwrotnie. Jak jest za gęste, po piętnastu minutach mieszania już nam ciasto dochodzi do wyrównanej konsystencji. Jak to u nas zawsze w domu się robiło. Krzyżyk w imię Ojca i Syna, żeby chleb się udał, nam smakował i żeby go nam nigdy nie zabrakło.
Żeby chleb się udał.
I przykrywamy na dwanaście godzin. I odstawiamy w ciepłe miejsce, żeby na te bakterie, drożdże wszystko ładnie pracowało.
W ciepłe miejsce.
Po dwunastu godzinach nasze ciasto.
No, no to zaczynamy wygniatać.
I oto w tym momencie właśnie, jak to w każdej rodzinie bywa, trzeba się obowiązkami dzielić. Także teraz przekazuję pałeczkę siostrze Monice.
Chodzi o to, żeby uzyskać taką jednolitą masę i żeby ciasto nie przyklejało się do ręki.
Aha.
I do blaszki.
Rozpaliło się. Równolegle jak w domu się wygniata ciasto, formuje bochenki, to zawsze robiła gospodyni, a gospodarz zawsze musiał e, rozpalać w piecu. Są dwie takie równoległe prace. No i to gdzieś od półtorej do dwóch godzin trzeba teraz palić w piecu. Tak samo ten chleb będzie w tych blachach teraz rósł. Najpierw się go wygniecie, później będzie też do półtora do dwóch godzin rósł w tych blachach, żeby już prawie z tych blach ucieka i wtedy go się wkłada po półtorej godzinie do nagrzanego pieca.
Koryto się nie, nie myje się, tylko zostawia w suchym miejscu do następnego pieczenia. Z resztek ciasta robimy tak zwaną kuklę po kaszubsku, wyskrobek. I to jest ta, ten wyskrobek. Czasami wychodzi mniejszy, czasami większy, w zależności od tego, ile nam zostaje ciasta.
Mhm.
Ciasto już jest wygniecione, teraz czekamy, aż napali się w piecu, a w tym czasie chlebek będzie nam rósł, wyrastał. Tak myślę półtorej godziny i pójdzie do pieca.
Garniemy węgle po całym piecu. O, aż tam daleko w tył, równomiernie po dnie.
No właśnie.
Nie się będę tłumaczyć. Minęło już półtorej godziny, myślę, że możemy iść z chlebem do pieca.
Piec napalony. Teraz trzeba wszystkie węgle wygarnąć na zewnątrz. Normalnie węgiel drzewny. Zamykamy i godzinkę czasu poczekamy i chleb będzie upieczony. Godzinka minęła i chlebek jest złoty. Z nazwy i z wyglądu.
I na targ.
Wychodzi pierwsza. O, kolor super. Mm. Tylko jeść. Następny chlebek. A.
O, to jest prawdziwy chleb żytni z góry Lemana, z Piaszna. Stuprocentowy wiejski chleb.